Czy Twoje maszyny i narzędzia gubią się? Zastanawiałeś się, ile kosztuje Cię konieczność kupna nowego sprzętu? Czy wiesz, że firma ABAX ma dla Ciebie rozwiązanie? Z ABAX Equipment Control możesz monitorować wszystko, od małych narzędzi ręcznych po koparki. W dowolnym miejscu i czasie Ty i Twoi pracownicy będziecie widzieć cały sprzęt na mapie, w telefonie lub na komputerze. Stwórz geofence, a zostaniesz powiadomiony, gdy urządzenie opuści zaznaczony obszar. Nasze urządzenia są projektowane i produkowane w Norwegii, w wymagających warunkach północy. Wytrzymują wszelkie trudne warunki użytkowania. Są homologowane i posiadają certyfikat IP. Wspólnie znajdziemy rozwiązanie odpowiadające na Twoje potrzeby. Wyobraź sobie, że z wyprzedzeniem dostajesz powiadomienie o tym, że Twoje maszyny wymagają przeglądu. Daje Ci to ABAX Equipment Control, ułatwiając przestrzeganie okresów przeglądów i utrzymanie gwarancji fabrycznych. Dzięki powiadomieniom o zbliżających się przeglądach ABAX Equipment Control pomaga Ci efektywnie planować i oszczędzać Twój czas i pieniądze. Jeśli potrzebujesz porady lub pomocy w korzystaniu z systemu, nasz serwis klienta dostępny jest o każdej porze dnia, codziennie. Jeśli połączysz ABAX Equipment Control z ABAX TripLog, możesz kontrolować wszystko w jednej platformie, zarówno sprzęt, maszyny, jak i pojazdy. Codzienna działalność staje się łatwiejsza, a Ty masz więcej czasu na swoje zadania i jednocześnie oszczędzasz. ABAX pozwala Ci na pełną kontrolę nad maszynami i sprzętem. Zawsze.
ABAX. Simply connected.